Mały lisek rudzielec po łące biegł jak szaleniec. Znalazł stary wiatraczek, który wcale nie chciał tańczyć. Fiu, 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 zawiał wiatr, wiatraczek kręci się raz, dwa, trzy. Feluś śmieje się, bo wie, że marzenia spełnią się. Motyl trzepnął skrzydełkami, sowa mruga nad drzewami. Hej, pomóżmy, woła lis, niech się kręci cały świat dziś. Fiu, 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 zawiał wiatr, wiatraczek kręci się raz, dwa, trzy. Feluś śmieje się, bo wie, że marzenia spełnią się. Czasem trzeba wierzyć w cud, choć daleko słychać wiatr i trud. Jeśli wierzysz, moc masz w snach, wiatr powróci raz i dwa. Fiu, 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 zawiał wiatr, wiatraczek kręci się raz, dwa, trzy. Feluś śmieje się, bo wie, że wiara w siebie czyni cud.